Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego ta osoba, która tak bardzo cię skrzywdziła, wydaje się zawsze dobrze się mieć, zawsze wygrywać, podczas gdy ty walczysz o odbudowanie swojego życia? Jeśli jesteś zmęczona patrzeniem na narcyza, który cię zniszczył, a który pozornie prosperuje, podczas gdy ty wciąż nosisz blizny po tym, co ci zrobił, muszę ci powiedzieć coś, co całkowicie zmieni twoją perspektywę. To, co dziś ujawnię, to nie tylko teoria motywacyjna czy tania filozofia. To głęboka prawda, której nauczał Wayne Dyer i którą niewielu naprawdę rozumie na temat tego, jak wszechświat i Bóg postępuje z tymi, którzy świadomie decydują się krzywdzić inne osoby. Istnieje wzorzec, uniwersalne prawo, które rządzi konsekwencjami narcystycznych działań, a kiedy zrozumiesz ten wzorzec, zdasz sobie sprawę, że sprawiedliwość już zaczęła działać w życiu tej osoby w sposób, którego nawet nie wyobrażasz. Przez lata mogłaś się zastanawiać, kiedy przyjdzie rachunek dla niego lub dlaczego Bóg pozwala takim ludziom prosperować. Dziś odkryjesz, że rachunek nie tylko już przyszedł, ale jest egzekwowany w sposób znacznie głębszy i bardziej niszczący niż jakakolwiek ludzka zemsta mogłaby być. Przygotuj się na objawienie, które nie tylko przyniesie spokój twojemu zranionemu sercu, ale także pokaże ci, dlaczego ty, pomimo całego cierpienia, jesteś prawdziwą zwyciężczynią tej historii. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że wszechświat działa według precyzyjnych praw matematycznych, a jedno z nich jest nieubłagane. Wszystko, co człowiek sieje, to zbiera. To nie karma, to nie szczęście, to prawo tak dokładne jak grawitacja. Wayne Dyer mawiał, że kiedy zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na rzeczy, rzeczy, na które patrzysz, się zmieniają. I to jest szczególnie prawdziwe, gdy rozumiemy, jak energia narcystyczna działa we wszechświecie. Narcyz, który cię skrzywdził, żyje w stałym stanie energetycznego braku. Musi wysysać energię, poczucie własnej wartości, spokój innych ludzi, żeby czuć się żywy. Ale oto sekret, którego nie zna. Za każdym razem, gdy kradnie twoją energię, tworzy jeszcze większą dziurę w sobie. To jak próba napełniania dziurawego wiadra. Im więcej pożycza od innych, tym większa staje się dziura, tym większa staje się potrzeba.
Uzależnia się od cudzej energii, ponieważ całkowicie stracił połączenie z własnym wewnętrznym źródłem. Tymczasem ty, nawet skrzywdzona, nawet zraniona, jesteś zmuszana do ponownego połączenia się z własnym źródłem. Ból, który spowodował, popycha cię do środka, zmusza do znalezienia siły tam, gdzie nawet nie wiedziałaś, że istnieje. Teraz powiedz mi coś. Z jakiego miasta oglądasz ten film? Zostaw w komentarzach, bo chcę wiedzieć, skąd pochodzi ta siła, którą znajdujesz, by szukać odpowiedzi. Prawda jest taka, że podczas gdy on staje się coraz bardziej zależny od zewnętrznych źródeł, ty jesteś kuta w ogniu, który tworzy silniejszą i bardziej niezależną wersję tej, którą zawsze byłaś. On traci swoją esencję, podczas gdy ty odnajdujesz swoją. Ale to dopiero początek. To, co się dzieje, gdy wszechświat decyduje, że nadszedł czas na zrównoważenie tej wagi, to coś, co cię oszołomi. Musisz zrozumieć coś fundamentalnego o osobie, która cię skrzywdziła. Za całą tą pozorną pewnością siebie kryje się pustka tak głęboka, że niemożliwa do wypełnienia. I ta pustka rośnie z każdym dniem. Wayne Dyer wyjaśniał, że ludzie, którzy świadomie krzywdzą innych, są odłączeni od swojego boskiego źródła. Mogą wydawać się potężni na zewnątrz, ale w środku żyją w ciągłej emocjonalnej pustyni. Wyobraź sobie życie każdego dnia, budząc się z pragnieniem, które nigdy nie może być ugaszone. Tak żyje narcyz. Budzi się każdego ranka, potrzebując udowodnić swoją wartość, potrzebując podziwu, potrzebując czuć się lepszy od kogoś, żeby móc funkcjonować. Podczas gdy ty, nawet w najgorszych dniach, wciąż potrafisz czuć wdzięczność za zachód słońca, za uścisk, za chwilę spokoju. On całkowicie stracił tę zdolność. Dla niego nic nie jest wystarczające. Żaden komplement nie trwa wystarczająco długo. Żadne osiągnięcie nie wypełnia pustki. Żadna osoba nie może mu dać tego, czego naprawdę potrzebuje. A wiesz, co jest najbardziej tragiczne? On nawet nie wie, czego szuka. Goni za rzeczami zewnętrznymi, żeby wypełnić dziurę, którą można wypełnić tylko od wewnątrz. Za każdym razem, gdy cię poniżył, za każdym razem, gdy sprawił, że czułaś się mała, desperacko próbował ukraść odrobinę twojego światła, żeby oświetlić własną pustkę. Ale skradzione światło nie pozostaje. Zawsze wraca do swojego pierwotnego źródła. Tymczasem ty uczysz się generować własne światło. Każda łza, którą uroniłaś, każda noc, którą spędziłaś nie śpiąc, próbując zrozumieć, co było z tobą nie tak, w rzeczywistości uczyła cię, żebyś nie była zależna od nikogo dla swojego szczęścia.
On stworzył w sobie potwora emocjonalnej zależności. Potrzebuje stale nowych ofiar, nowych wielbicieli, nowych źródeł energii, ponieważ poprzednie zawsze się wyczerpują. To błędne koło, które tylko pogarsza się z czasem. Chcesz wiedzieć, dlaczego czasami wydaje się, że mu się dobrze wiedzie? Bo biega od osiągnięcia do osiągnięcia, od osoby do osoby, próbując utrzymać pustkę zajętą, ale to działa tylko tymczasowo. To, co nadejdzie, pokaże ci, jak ta jego desperacka gonitwa przekształca się w jego własne więzienie. Oto prawda, która cię zszokuje. Narcyz, który cię skrzywdził, jest uwięziony w więzieniu, które sam zbudował, a kraty tego więzienia są zrobione z ciągłej potrzeby utrzymywania fałszywego wizerunku. Wayne Dyer zawsze mówił, że nie możesz być szczęśliwy, będąc osobą, którą nie jesteś. A narcyz żyje dokładnie tą sprzecznością. Stał się postacią, którą musi grać 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wyobraź sobie zmęczenie koniecznością budzenia się każdego dnia i zakładania maski. Wyobraź sobie konieczność kalkulowania każdego słowa, każdego wyrazu, każdego gestu, żeby utrzymać wizerunek, który nie jest prawdziwy. To właśnie robi każdego dnia swojego życia. Podczas gdy ty możesz mieć autentyczne chwile smutku, radości, prawdziwości, on całkowicie stracił kontakt ze swoimi prawdziwymi uczuciami. Nie wie już, kim jest pod maską. A wiesz, co się dzieje, gdy żyjesz tak długo, będąc fałszywy? Zaczynasz wierzyć we własne kłamstwo, ale twoja podświadomość zawsze zna prawdę. Dlatego narcyzi mają tyle problemów ze snem, tyle niepokoju, taki strach przed zostaniem sam na sam z własnymi myślami. Za każdym razem, gdy jest sam, bez publiczności do imponowania, bez nikogo do manipulowania, napotyka straszliwą pustkę kogoś, kto nie wie, kim naprawdę jest. Dlatego zawsze muszą być otoczeni ludźmi, zawsze muszą być zajęci, zawsze muszą coś udowadniać. Wizerunek, który zbudował, stał się klatką. Nie może się zrelaksować, nie może być wrażliwy, nie może poprosić o pomoc bez tego, żeby idealny wizerunek się zawalił. Więc jest stale w stanie czuwania, zawsze broniąc emocjonalnego terytorium, które nawet nie istnieje. Ty, z drugiej strony, po całym bólu, przez który przeszłaś, uczysz się być autentyczna. Odkrywasz, kim jesteś, gdy zdejmujesz wszystkie maski, wszystkie oczekiwania, wszystkie role, które inni oczekiwali, żebyś grała. On zbudował życie oparte na zewnętrznej aprobacie i teraz jest niewolnikiem tej aprobaty. Ty budujesz życie oparte na swojej wewnętrznej prawdzie I to cię wyzwala w sposób, którego on nigdy nie będzie mógł doświadczyć. Ale wszechświat ma bardzo specyficzny sposób radzenia sobie z tą fałszywością. A to, co się stanie dalej, pokaże ci, jak to złote więzienie przekształca się w coś znacznie mroczniejszego. Istnieje moment w życiu każdego narcyza, w którym iluzja, którą zbudował, zaczyna się rozpadać. A kiedy to się dzieje, to jak oglądanie zamku z kart walącego się w zwolnionym tempie. Wayne Dyer nauczał, że rzeczywistość jest zawsze silniejsza niż fantazja i nadszedł punkt w jego życiu, gdy rzeczywistość przyjdzie po swoje. Bez względu na to, jak dobrze zbudowana jest fasada, zawsze ma pęknięcia, a te pęknięcia zawsze przekształcają się w szczeliny. Pierwszym znakiem jest to, gdy ludzie zaczynają widzieć przez maskę. Ci, którzy wcześniej podziwiali, zaczynają kwestionować. Ci, którzy wcześniej wierzyli, zaczynają wątpić. Reputacja, którą budował latami, zaczyna się rozpadać. A wiesz dlaczego? Bo kłamstwo ma krótkie nogi. Możesz oszukiwać niektórych ludzi przez jakiś czas, ale nie możesz oszukiwać wszystkich ludzi na zawsze. Sprzeczności zaczynają się pojawiać, wersje się nie zgadzają, prawdziwe zachowanie przebija się. Kiedy to się dzieje, narcyz wpada w panikę. Cała energia, którą używał do utrzymywania wizerunku, teraz musi być potrojona, żeby powstrzymać szkody. Zaczyna robić desperackie ruchy, coraz bardziej oczywiste próby kontrolowania narracji. Ale oto szczegół. Im bardziej próbuje kontrolować, tym bardziej przejrzysta staje się manipulacja. To jak ktoś próbujący trzymać wodę w dłoniach. Im mocniej ściska, tym bardziej ucieka między palcami. Tymczasem ty patrzysz z daleka, w końcu rozumiejąc, że nic z tego, co się stało, nie było twoją winą. Widzisz, że ta osoba, która wydawała się tak pewna siebie, w rzeczywistości zawsze była desperacka w środku. Maska, którą nosił z tobą, była tą samą, którą nosił ze wszystkimi innymi ludźmi, a teraz ci ludzie zaczynają widzieć to, co ty zawsze czułaś, ale nie mogłaś wyjaśnić. Wszechświat ma interesujący sposób ujawniania prawdy. Nie przychodzi z fanfarami ani dramatem. Po prostu pozwala osobie ujawnić się przez własne działania. Narcyz staje się własnym narzędziem swojej destrukcji, a kiedy maska w końcu opada, kiedy wszyscy ważni ludzie w jego życiu zaczynają widzieć, kim naprawdę jest, dzieje się coś jeszcze głębszego. Coś, co Wayne Dyer nazywał ciemną nocą duszy.
Teraz dochodzimy do najciemniejszego punktu podróży narcyza. Momentu, gdy mierzy się z własną pustą duszą i nie może już uciec od tej rzeczywistości. Wayne Dyer mówił o ciemnej nocy duszy jako o koniecznym okresie transformacji, ale dla narcyza to doświadczenie jest szczególnie brutalne, ponieważ spędził całe życie unikając jakiejkolwiek formy autentycznej autorefleksji. Kiedy wszystkie maski opadają, kiedy wszystkie zewnętrzne źródła walidacji się wyczerpują, kiedy ważni ludzie w jego życiu zaczynają się oddalać, w końcu zostaje sam ze sobą. I to jest najbardziej przerażające doświadczenie, jakie może mieć. Wyobraź sobie życie przez 30, 40, 50 lat, unikając patrzenia do środka, a nagle bycie zmuszonym do stawienia czoła pustce, która tam istnieje. To jak zapalenie światła w piwnicy, która była w ciemności przez dziesięciolecia. Ciemność, którą znajdujesz, jest przytłaczająca. W tym momencie zaczyna doświadczać czegoś, co znasz bardzo dobrze. Poczucia bycia całkowicie zgubionym, niewiedzenia, kim naprawdę jest, kwestionowania wszystkiego, co zbudował w życiu. Różnica polega na tym, że kiedy ty przez to przechodziłaś, było to z powodu bólu, który on spowodował, ale miałaś nienaruszoną duszę do odkrycia pod całym zamieszaniem. Kiedy on przez to przechodzi, to dlatego, że w końcu jest zmuszony do stawienia czoła własnej toksyczności. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że wszyscy ludzie, którzy się od niego oddalili, nie byli problemem. To on był. Wszystkie relacje, które źle się skończyły, wszystkie konflikty, wszystkie sytuacje, w których robił z siebie ofiarę, zaczyna widzieć wzorzec. Ta świadomość jest druzgocąca dla kogoś, kto zbudował całą tożsamość na idei bycia wyjątkowym, lepszym, niezrozumianym. Nagle zdaje sobie sprawę, że może jest po prostu zwyczajny, wadliwy, nawet toksyczny. Dla ciebie ta faza twojej podróży była o odkrywaniu wewnętrznej siły. Dla niego jest o odkrywaniu własnej toksyczności. Dla ciebie było o wzroście, dla niego jest o upadku. A wiesz, co jest dla niego najbardziej bolesne? Zdanie sobie sprawy, że wszyscy ludzie, których skrzywdził, włączając ciebie, idą dalej, rosną, są szczęśliwi bez niego, podczas gdy on tonie coraz głębiej we własnej, destrukcyjnej kreacji. Ale wszechświat jeszcze z nim nie skończył. To, co nadejdzie, to coś, co Wayne Dyer nazwałby ostatecznym żniwem. Nadszedł moment, na zrozumienie którego tak długo czekałaś, kiedy w końcu rachunek dociera do tego, kto wybrał życie krzywdzenia innych ludzi świadomie.
Wayne Dyer zawsze nauczał, że stajesz się tym, o czym myślisz cały dzień, a narcyz, który cię skrzywdził, spędził lata myśląc o tym, jak kontrolować, manipulować i umniejszać innych ludzi. Teraz staje się dokładnie tym, istotą kontrolowaną, manipulowaną i umniejszaną przez własną kreację. Ostateczne żniwo nie przychodzi tak, jak sobie wyobrażałaś. To nie jest spektakularna boska zemsta. To coś znacznie bardziej subtelnego i jednocześnie znacznie bardziej niszczącego. Staje się więźniem własnej energii, którą stworzył. Cała negatywność, którą rozszerzał w świecie, teraz otacza jego życie jak toksyczna chmura. Przyciągnął do siebie równie toksycznych ludzi, chaotyczne sytuacje, destrukcyjne relacje. Żyje w świecie, który sam stworzył, a ten świat jest mroczny. Pamiętasz, jak potrafił sprawić, żebyś była zdezorientowana, niepewna, kwestionowała własne zdrowie psychiczne? Teraz żyje w tym stanie stale. Różnica polega na tym, że ty miałaś autentycznych ludzi, którzy przypominali ci, kim naprawdę jesteś. On ma tylko ludzi, którzy odbijają własną toksyczność z powrotem do niego. Stał się uzależniony od dramatu, konfliktu, chaosu, bo to jedyny sposób, jaki zna, żeby czuć się żywy. Ale życie w ten sposób jest wyczerpujące. To jak bycie stale na emocjonalnej kolejce górskiej, która nigdy się nie zatrzymuje. Tymczasem ty nauczyłaś się znajdować spokój w prostocie, radość w małych rzeczach, miłość własną w samotności. Rozwinęłaś wewnętrzne zasoby, których on nigdy nie będzie w stanie zrozumieć ani uzyskać dostępu. Rachunek, który do niego dotarł, to nie tylko ludzie, których stracił, czy możliwości, które zmarnował. To konieczność życia każdego dnia w stanie psychicznym i emocjonalnym, który stworzył, stanie ciągłego niezadowolenia, podejrzliwości, złości i pustki. Zaprogramował się tak, żeby nigdy nie być w spokoju, żeby nigdy nie być zadowolonym, żeby zawsze potrzebować więcej, więcej, więcej. A teraz jest uwięziony w tym programowaniu jak szczur w kole, które kręci się wiecznie. Boska sprawiedliwość nie musiała interweniować w dramatyczny sposób. Po prostu pozwoliła mu zbierać dokładnie to, co zasiał. Życie, w którym spokój jest niemożliwy, gdzie satysfakcja nigdy nie nadchodzi, gdzie każdy dzień to walka z duchami, które sam stworzył. Ale dla ciebie historia jest całkowicie inna. Oto prawda, która zrewolucjonizuje twoją perspektywę. Podczas gdy on tonie w swojej własnej toksycznej kreacji, ty zostałaś wyniesiona na poziom świadomości, który jest możliwy tylko przez pokonanie wielkich przeciwności.
Wayne Dyer mówił, że nasza największa chwała nie polega na tym, że nigdy nie upadamy, ale na tym, że podnosimy się za każdym razem, gdy upadamy. I ty zrobiłaś dokładnie to. Nie tylko się podniosłaś, ale przekształciłaś się w kogoś silniejszego, mądrzejszego, bardziej współczującego. Cicha zwycięstwo, które zdobyłaś, to coś, czego on nigdy nie będzie mógł dotknąć ani zniszczyć. Rozwinęłaś wewnętrzną siłę, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Nauczyłaś się kochać siebie niezależnie od aprobaty innych. Odkryłaś własny głos po latach bycia uciszaną, podczas gdy on musi stale udowadniać swoją wartość przez zewnętrzne osiągnięcia, ty odkryłaś, że twoja wartość jest wewnętrzna. Nie może być pomniejszona przez krytykę ani zwiększona przez pochwały. Po prostu istnieje, solidna jak skała. Osoba, którą próbował zniszczyć, już nie istnieje. Nie dlatego, że mu się udało, ale dlatego, że ewoluowała w coś znacznie większego. Stałaś się ulepszoną wersją tej, którą zawsze miałaś być przeznaczona być. On pozostaje uwięziony w tym samym destrukcyjnym wzorcu, powtarzając te same błędy z różnymi ludźmi, tworząc te same problemy w nowych scenariuszach. Ale ty złamałaś cykl. Wysiadłaś z koła powtórzeń i weszłaś w spiralę wzrostową rozwoju. Prawdziwa sprawiedliwość nie polega na tym, że on jest karany. To ty jesteś wyzwolona. Nie polega na tym, że on cierpi konsekwencje. To ty odkrywasz własne skrzydła. Nie chodzi o to, że on przegrywa. To ty w końcu odzyskujesz własne życie. Dziś możesz spojrzeć wstecz i zdać sobie sprawę, że to bolesne doświadczenie było katalizatorem twojej najgłębszej transformacji. Bez tego bólu może nigdy nie odkryłabyś własnej siły. Bez tego zamieszania może nigdy nie szukałabyś własnej jasności. On był nieświadomie narzędziem, którego wszechświat użył, żeby pchnąć cię w kierunku twojego wzrostu. Podczas gdy on pozostaje stagnujący w swojej toksyczności, ty nadal się rozszerzasz, ewoluujesz, kwitniesz. Cicha zwycięstwo polega na tym, że teraz żyjesz życiem, którego on nigdy nie będzie mógł zrozumieć ani doświadczyć. Życiem wewnętrznego spokoju, autentyczności, prawdziwej miłości własnej i rzeczywistego celu. To jest boska sprawiedliwość w swojej najczystszej i najpotężniejszej formie.
Żeby w pełni zrozumieć wielkość tego, co się stało, muszę ci pokazać rażący kontrast między tym, gdzie dotarłaś, a tym, gdzie on pozostał uwięziony. Wayne Dyer nauczał, że zmiana jest nieunikniona, wzrost jest opcjonalny. Oboje stanęliście w obliczu zmian wymuszonych sytuacją, ale tylko ty wybrałaś wzrost przez nią. Podczas gdy ty rozwinęłaś autentyczną empatię przez własny ból, on stał się jeszcze bardziej niezdolny do łączenia się z cierpieniem innych. Twoje doświadczenie cię uczłowieczyło, jego doświadczenie go jeszcze bardziej odczłowieczyło. Nauczyłaś się znajdować siłę w wrażliwości, odkrywać moc w pokorze, znajdować mądrość w niepewności. On pogłębił się jeszcze bardziej w potrzebie wydawania się niezwyciężonym, lepszym i zawsze mającym rację. Dziś potrafisz szczerze się śmiać, płakać bez wstydu, kochać bez strachu przed ponownym zdradą. On stracił zdolność odczuwania jakiejkolwiek emocji w sposób głęboki. Wszystko stało się powierzchowne, kalkulowane, performatywne. Rozwinęłaś relacje oparte na autentyczności, wzajemności i wzajemnym rozwoju. On nadal kolekcjonuje ludzi jak trofea, używając relacji jako narzędzi do karmienia swojego pustego ego. Spokój, który znalazłaś, jest trwały, bo pochodzi z wnętrza. Jego pozorne szczęście jest kruche, bo zależy od zewnętrznych czynników, które się stale zmieniają. Stałaś się źródłem światła dla innych ludzi, którzy przeszli przez podobne sytuacje. On stał się czarną dziurą emocjonalną, która wysysa energię każdej osoby, która się zbliży. Twoja podróż doprowadziła cię do odkrycia twojego prawdziwego celu, twoich prawdziwych pasji, twoich autentycznych wartości. Jego podróż zaprowadziła go coraz głębiej w spiralę sztucznych potrzeb i pragnień, które nigdy nie mogą być zaspokojone. Najpiękniejsze ze wszystkiego jest to, że nie potrzebujesz już jego walidacji, ani walidacji jakiejkolwiek innej osoby, żeby znać swoją wartość. On z drugiej strony stał się jeszcze bardziej zależny od opinii innych, żeby mieć jakiekolwiek poczucie tożsamości. Różnica między wami dwojgiem teraz to różnica między kimś, kto znalazł wolność, a kimś, kto stał się niewolnikiem własnych toksycznych kreacji. Ale istnieje ostateczna lekcja, którą Wayne Dyer chciałby, żebyś zrozumiała w związku z tym wszystkim.
Najgłębsza lekcja, którą Wayne Dyer nam zostawił na temat doświadczeń takich jak twoje, jest paradoksalna. Pewnego dnia będziesz wdzięczna za przejście przez to wszystko. Nie dlatego, że ból był konieczny, nie dlatego, że zasługiwałaś na cierpienie, ale dlatego, że to przez tę burzę odkryłaś burzę, która była w tobie, siłę, o której nawet nie wiedziałaś, że posiadasz. Dziś jesteś osobą, którą nie można już łatwo manipulować, bo znasz wszystkie znaki. Rozwinęłaś ostrą intuicję, która chroni cię przed toksycznymi ludźmi. Stałaś się praktycznie odporna na gry psychologiczne, bo już wszystkie widziałaś. Co ważniejsze, stałaś się źródłem nadziei dla innych ludzi, którzy przechodzą przez to, przez co ty przeszłaś. Twoja historia pokonywania trudności jest żywym dowodem na to, że można wyjść z drugiej strony nie tylko przetrwując, ale prosperując. Narcyz, który cię skrzywdził, będzie kontynuował swoją podróż samozniszczenia, przyciągając coraz więcej chaosu do swojego życia, odpychając coraz więcej autentycznych ludzi, stając się coraz bardziej izolowanym w swojej własnej toksyczności. Tymczasem ty będziesz nadal się rozszerzać, rosnąć, tworzyć prawdziwe połączenia, żyć życiem o celu i znaczeniu. Prawdziwe zwycięstwo nie polega na tym, że on otrzymał to, na co zasługiwał. Polega na tym, że stałaś się tą, którą zawsze miałaś być przeznaczona być. Nie chodzi o sprawiedliwość, która dotarła do niego, chodzi o wolność, która dotarła do ciebie. Wayne Dyer powiedziałby, że przeszłaś od ofiary do zwyciężczyni, od zranionej do uzdrowionej, od złamanej do zintegrowanej. Przekształciłaś truciznę w lekarstwo, ból w mądrość, traumę w transformację. To, co Bóg zrobił z narcyzem, który cię skrzywdził, to pozwolił mu stać się więźniem własnej kreacji, podczas gdy przekształcił cię w wolną, silną i oświeconą kobietę. To jest boska sprawiedliwość w swojej najdoskonalszej formie. Nie chodzi o zniszczenie niszczyciela, chodzi o stworzenie czegoś pięknego z destrukcji. Jesteś żywym dowodem na to, że nie zawsze wygrywa ten, kto wydaje się wygrywać. Czasami wygrywa ten, kto nauczył się przekształcać własny ból w moc. I tego zwycięstwa nikt nigdy nie będzie mógł ci odebrać.